Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo. Jasna Góra, miejsce pojednania. Maryjne, pełne matczynej troski wezwanie do nawrócenia, pojednania z Bogiem i drugim człowiekiem oraz przemiany życia spotyka się na Jasnej Górze ze szczególnym odzewem w ludzkich sercach. Dlatego nie dziwi fakt, że pielgrzymi przybywający na Jasną Górę pragną tutaj skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Wielu spowiadających się i autentyczność ich nawróceń pozwala za świętym Janem Pawłem II nazywać Jasną Górę nie tylko sanktuarium narodu, ale i prawdziwym konfesjonałem. To właśnie w konfesjonałach mają miejsce największe cuda na Jasnej Górze i jak przekonywał papież Polak, to one mogłyby najwięcej powiedzieć o szczególnej ewangelizacji, która dokonuje się w tym miejscu. Jasnogórskie konfesjonały możemy odnaleźć w kaplicy cudownego obrazu Matki Bożej i w bazylice, a w sezonie pielgrzymkowym konfesjonały są otwierane w wieczerniku. W 2007 roku została poświęcona i oddana do użytku kaplica Sakramentu Pokuty. Znajduje się ona w dawnej sali maryjnej, usytuowanej tuż przy bramie wejściowej na Jasną Górę i na wprost wejścia do bazyliki. Po gruntownym remoncie i adaptacji w kaplicy umieszczono 11 konfesjonałów, w których ojcowie Paulini i księża sprawują sakramenty pokuty i pojednania. W nowej kaplicy przed Najświętszym Sakramentem, wpatrując się w krzyż, wierni w spokoju mogą przygotowywać się do spowiedzi i w warunkach ciszy oraz pełnej dyskrecji skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania.